Dzień dobry, zapraszam do kolejnego zestawu ćwiczeń. Dzisiaj niezmiennie w moim tonie o dbałość prawidłowej postawy. Zadbamy o odcinek piersiowy i odcinek szyjny, ale też wzmocnimy przy pomocy tej taśmy partie, zwłaszcza teraz górne. Także zapraszam serdecznie. Na razie odłożymy. Rozgrzejemy się krążenia ramion do tyłu. Trzy, cztery, pięć. Do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ściągamy barki do tyłu i do dołu. Przytrzymujemy w linii tylnej ud i rozluźniamy. Tył, dół w zwolnionym tempie i dłonie posuwają się po udach, tylko nie przechylamy się i rozluźniamy. Tył, dół, raz, dwa, trzy, rozluźniamy. Tył, dół, raz, dwa, trzy, jeszcze. Do tyłu, do dołu, raz, dwa, trzy, cztery. Kolejny raz i raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze dwa razy. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze jeden. Raz, dwa, trzy. Dość. Zostawiamy ramiona do tyłu, do dołu. Odwracamy dłonie do wewnątrz, ściągamy barki, łopatki. Jeszcze bardziej ściągamy barki do dołu, dłonie wysoko. Nie pochylamy się, trzymamy tu w tej samej pozycji i ściągamy ramiona, starając się zbliżyć barki i łopatki do siebie. Pogłębiamy dwa, trzy, trzy, cztery, pięć. Klatka cały czas uniesiona, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i rozluźniamy. Jeszcze raz tak samo zaczynamy. Barki do tyłu, do dołu, dłonie w dół. I teraz ostatnio prośba na likwidację tak zwanego wdowiego garbu, czyli jak właśnie ustabilizujemy odcinek piersiowy, to teraz próbujemy wbijać jakby brodę w siebie, cofając głowę do tyłu względem tułowia. Tylko nie gibamy się, tułów jest w jednej pozycji, głowa cofnięta, lekko podbródek się nam utworzy, ale Wtedy właśnie mamy tą prawidłową postawę szyi, odcinka szyjnego względem odcinka piersiowego. Jeżeli to jest trudne, dłonie zaplecione z tyłu głowy, nie oparte, tylko cofnięte od dłoni, tu jest dystans i podążamy głową, ściągając brodę w siebie w kierunku dłoni, a dłonie nam uciekają do tyłu. Raz, dwa, trzy, rozluźniamy. Raz, dwa, trzy, cztery, trzy, dwa, trzy, cztery, cztery, dwa, trzy, cztery, pięć, dwa, trzy, cztery, sześć, dwa, trzy, cztery, siedem, dwa, trzy, cztery i osiem, dwa, trzy. Luźno. Dobrze, tak w szybkim tempie pokazuję, żeby dużo nam się zmieściło ćwiczeń. Najwyżej, kto ma ochotę, powtórzy to dwa razy. Barki znowu do tyłu, do dołu. Pamiętamy też o dolnej. Cały czas zwracam uwagę na osiowanie naszej postawy. O tym będzie jeszcze w jednym odcinku innym. Ale teraz podwijamy ogon, podstawowe elementy barki do tyłu, do dołu. Głowę mamy ściągniętą, brodę w siebie, czubek głowy w górę, barki w dół, czubek głowy w górę, ogon podwinięty i na takiej śrubie robimy skręty wolniutko w jedną i w drugą stronę odcinka szyjnego. Można na wprost połączyć to z oddechem wdech i wydech, wdech na wprost, wydech. Pilnujemy wszystkich elementów postawy. Wdech, wydech. Na wprost, skręt, wydech. Jeszcze raz i jeszcze raz wydech. Rozluźniamy. Powtarzamy jeszcze raz pozycję. Barki do tyłu, do dołu, podwinięta miednica i teraz pochylamy. Jak nas coś boli, to nie na siłę, tylko delikatnie broda w kierunku mostka i półkolem przesuwamy do barku, spojrzenie w górę i zatrzymanie i z drugą stronę i góra. Znowu przy pochyleniu wdech i wydech do skrętu. Wdech i wydech. Powtarzamy kilka razy.
Barki do dołu, tu nic nie luzujemy. Jeszcze zróbmy jeszcze raz. Dobrze, jeszcze po trzy powtórzenia. Dłonie zaplecione z tyłu głowy, tym razem opieramy. Głowa pcha w dłonie trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. Nie ruszając głowy, dłonie na czole i pchamy, tylko głowa nie pochyla się, może z boku pokażę i pchamy. Raz, dwa, trzy. Drugi raz. Raz, dwa, trzy. Przód. Raz, dwa, przeciwwaga. Dłonie, czoło pcha, tył, teraz potylica i przód. Raz, dwa, trzy. Bok, tylko bez pochylania. Broda w siebie, dłoń na takiej tylno-górnej części, łokieć w bok i pchamy głową, trzymamy dłoń. Raz, dwa, trzy, zmiana. Raz, dwa, trzy, drugi. Raz, dwa, trzy, zmiana. Raz, dwa, trzy, trzeci. Raz, dwa, trzy, zmiana. Raz, dwa, trzy. I pod brodą, pchamy brodą w dół. Raz, dwa, trzy, tył. Raz, dwa, góra, nie tył, dół. Raz, dwa, trzy, góra. Raz, dwa, trzy, trzeci. Raz, dwa, trzy, góra. Raz, dwa, trzy. Można to powtórzyć trzy razy i wtedy będzie odpowiednia ilość ćwiczeń. Powtórzymy sobie parę takich ćwiczeń, które były już wcześniej, ale żeby rozgrzać z napięciem, zatrzymanie barków, to też jest ćwiczenie, które nam wzmocni. I zatrzymujemy. I teraz góra, dół. Ramiona nieruchomo, wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech, wdech, wydech. I robimy naprzemiennie z takim lekkim skrętem. Dobrze, rozluźniamy, zapleciemy dłonie w dół, w górę, za głowę. Odciągamy dłonie znowu do tyłu, bokiem spuszczamy, zaplatamy, skłonie rozciągamy, obejmujemy i obejmujemy. Dobrze, zabierzemy sobie taśmę.
Dobrze, z takim małym przysiadem podnosimy do góry, rozciągając ją na boki. Pogłębiamy przysiad i rozluźniamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy. Dobrze, teraz taśma z góry rozciągając, przekładamy za siebie i wracamy. Wdech i wydech. I wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, i wydech. Dobrze. Teraz sobie oprzemy koniec taśmy o podłogę. Stawiamy na końcu lewą stopę, zgięte kolano, zawijamy lekko, drugi koniec. Dłoń lewa o kolano oparta, łokieć prawy do góry, wdech i rozciągamy ze skrętem z wydechem. Można do kolana, przy początku można do stopy. Wdech i rozciągamy, wydech. Wdech, wydech. Trzeci wdech. Czwarty. Rozciągamy. Piąty, szósty, siedem i osiem. Dobrze, zmieniamy stronę. Prawa stopa na końcu, zawijamy. Drugi, dłoń oparta o kolano, łokieć do góry i do stopy i rozciągamy z wydechem. Drugi raz. Rozciągamy. Trzeci. Rozciągamy. Czwarty. Piąty. Szósty. Siedem i osiem. Dobrze. Teraz sobie staniemy obydwoma piętami na końcu taśmy. Obydwiema, przepraszam. Obydwoma to nie po polsku. Dobrze. I łapiemy drugi koniec, troszkę podciągamy. Jak jest, to są taśmy takie mocniejsze, to wtedy w zależności od tego sobie ten napięcie regulujemy. Lekko zgięte kolano, łokcie przy uszach, łokci nie ruszamy. Robimy wdech i prostujemy łokcie, wydech. Wdech i do wyprostu wydech. Drugi.
Trzeci, czwarty. Wydech zawsze z napięciem brzucha. Dociskamy pępek do kręgosłupa przy każdym wydechu. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Lekko wyprostowane kolana i łokcie prawie że wyprostowane. W żadnym wypadku nie odrywamy pięt, bo będzie niewesoło. I ściągamy z taką ostrożnością do skłonu i prostujemy się. Wdech i ściągamy wydech do dołu. Napięcie taśmy napnie na mięśnie brzucha. Trzeci raz. Dół, dół. Czwarty. Wdech góra, dół z wydechem. Pięć, dół, dół. Szósty. Dwa, dwa, trzy, cztery, siedem, dwa, trzy, cztery i osiem, dwa, trzy. Trzymamy chwilkę i rozluźniamy. Dobrze? I teraz mniej więcej w połowie taśmy na podłodze stawiamy najpierw stopę prawą, lewa, no troszkę po skosie, lewa do tyłu, nie przekracza kolano linii stopy. Będziemy robić pogłębienie wypadu, potem podnosimy się do pozycji pośredniej i będziemy trzy razy zginać łokcie, naciągając taśmę. Trzy przysiady, zróbmy dwa. Wypady pogłębione, nie przysiady. No, taki przysiad w wypadzie. I trzy z wydechem. Dwa, trzy. Dół, dół i góra. Raz, dwa, trzy. Dół, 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 góra. Zginamy, zginamy. Raz, dwa, trzy. Góra, góra. Dobrze, zmienimy nogę i zmienimy ćwiczenie na ramiona. I wypad. Dobrze. Cały czas proste plecy, podwinięty ogon w każdej naszej pozycji, żeby bezpiecznie, zdrowo, ale i urozmaicone, żeby te ćwiczenia były. I znowu pogłębiamy wypad trzy razy. I teraz ramiona z wydechem robią takie skrzydełka. Oj, przepraszam, nie mogę w ekran patrzeć.
Bo się traci równowagę. Dół, dół, dół i trzy z wydechem. Wydech. Bokiem. Dół. To jest drugi. I bokiem. Bokiem. Trzeci. Dół, dół, dół. Bokiem ramiona. Jeszcze dwa razy. Dół. Takie zdradliwe, bo po trzy. Czyli w zasadzie piętnaście powtórzeń. Ostatni. Dwa, trzy. Bok, bok i bok. Dobrze. Rozciągniemy się przy pomocy taśmy. Podciągamy do góry, lekko rozciągając. Wyciągamy wysoko ramiona, ogon cały czas podwinięty i robimy takie mikro krążenia tułowia. Cały czas mamy naprężoną taśmę i w drugą stronę krążenie. Jeszcze. Dobrze. I taśma góra. Stopy bliżej siebie. Przechylamy, już można biodro wyciągnąć, żeby tak troszkę w takim łuku. Na prawo się przechylam. Teraz wyciągam w przód i wyciągam nogę i rozciągam, dociągając piętę na przemian z wyciągnięciem. Znowu się w ekranie nie mieszczę. Tak jak się sama nagrywam, tak to jest. Dobrze, zmieniamy. Znowu góra, mocno do góry, ogon podwinięty na drugą stronę, wyginam się w łuk. Chwilkę i przed siebie, nogę do tyłu i wyciągam. Dobrze. Jeszcze jedno rozciągnięcie. Góra, prawa ręka do góry, lewa do tyłu, do dołu. Stoję na prawej nodze i lewą piętę podciągam do góry. Pięta mocno przyciągnięta, górny koniec jeszcze pociągamy, rozluźniamy. Prawa ręka do góry, druga do dołu. I teraz prawą nogę przyciągam, pięta pośladek i rozciągam. I ta góra jeszcze rozciąga, trzymam, trzymam i rozluźniam. I wdech, wydech, luźno.
Stawiam taśmę i wdech. Złapiemy się za przedramiona i pchamy w dół. Wydech. Odwrotnie łapiemy. I góra, wdech. I w dół. Kwadrans z haczykiem. Dziękuję.